Wdowczyka z Polonii Warszawa i Olafa Lubaszenkę, przedstawiciela środowiska kibicowskiego w naszym studiu. Panowie, dzisiaj grają drużyny, które słyną przede wszystkim z kapitalnej obrony. Z tym, że Francuzi mają jeszcze podobno najlepszego piłkarza świata, Zinedina Zidana, który gra w środku pola. Która z tych dwóch drużyn wydaje się wam lepsza?
No ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało na boisku. Ja wiem, że Włosi mają wyśmienitą obronę i grają wyśmienicie dobrze. Zresztą w tym ostatnim meczu zagrali kapitalnie. Natomiast Francuzi znowu ofensywa. I zobaczymy, jak to będzie korelowało. Ofensywa i defensywa. Każdy wynik dzisiaj jest możliwy, ale ja tak mimo wszystko liczę na Włochów.
Tak, Włosi najmniej bramek stracili do tej pory w tych rozgrywkach. No, Francuzi również, wydaje mi się, jest to zespół, który jest taki najbardziej wybalansowany. To znaczy, że w każdej formacji mają zawodników, którzy mogą strzelać bramki. W każdej formacji są zawodnicy, którzy potrafią atakować i bronić. Ja stawiam na Francuzów.
No to ja powiem w takim razie, zgadzając się z panem trenerem Apostelem, że dokładnie każdy wynik w tym meczu jest możliwy, może poza czterobramkową wygraną Włochów. W związku z tym trudno cokolwiek zgadnąć. Myślę, że może paść remis, żeby obstawić tę trzecią możliwość niewymienioną przez panów.
No ale remisów tutaj nie przewidujemy.
A wówczas będziemy liczyć na dogrywkę i rzuty karne, bramkarze Francesco Toldo, Fabien Barthez, który z nich może mieć kolejny mecz życia dzisiaj.
Dogrywka, rzuty karne, tak?
No ale kto w końcu? Bo mieliśmy typ.
W końcu, jeśli będą karne, to tym razem Francja.
Włoski, francuski, francuski.
Tak.
Rozumiem. Proszę Państwa, popatrzmy jeszcze przez moment na to, jak wyglądała droga do finałów obydwu drużyn. Włosi w grupie wygrali z Turcją, z Belgią oraz ze Szwecją. Następnie w ćwierćfinale pokonali Rumunów i w półfinale, to pamiętamy całkiem niedawno, dramatyczny mecz z Holandią i w rzutach karnych zwycięstwo 3-1. Natomiast Francuzi w grupie szybkie zwycięstwo z Danią, potem z Czechami, wpadka z Holandią, chociaż niektórzy twierdzili, że była to wpadka przemyślana po to, żeby potem mieć lepszy układ gier. Wykazały ćwierćfinały to, że być może tak było. Wygrana z Hiszpanią 2-1 i z Portugalią, ale z dużym trudem także 2-1 po karnym Zinedina Zidana. Zagranie ręką Abla Xaviera to także jeszcze świetnie pamiętamy. Proszę Państwa, już za chwilę przenosimy się na stadion De Kuip w Rotterdamie.
Wielki mistrz Ulrich von Jungingen daje wam te dwa nagie miecze. I wszystko, co chcecie. I uprzejmie zapytuję się pana, czy w zamian nie dostałby trochę waszego kleju do glazura, bo ten nasz krzyżacki zupełnie do niczego się nie nadaje.
Zwei worki Atlas?
Nie, jeden worek za dwa miecze, inaczej nie da.
Bleeding Kleber hast du hej,
To jest dobry klej, tam paradej, ach to za klej.
Atlas, das ist gut.
Ja, ja, nawet bardziej niż gut.
Sponsorem transmisji z Mistrzostw Europy w piłce nożnej jest producent piany montażowej Tytan.
Program sponsoruje producent sprężystej wełny do izolacji termicznej poddaszy Isover Gulfiber.
Stadion De Kuip w Rotterdamie, jest tam już Dariusz Szpakowski. Darku, powiedz nam, czy rzeczywiście wszyscy nastawiają się tutaj na grę obronną? Czy słynna włoska Catenaccio będzie tutaj triumfować? Bo przecież Włosi